Valentino Rossi i Marc Marquez to dwójka z najlepszych motocyklistów w historii. Gdy Rossi zdobywał swój pierwszy tytuł mistrzowski, Marquez miał zaledwie 4 lata. Rossi był idolem Marqueza, o czym Hiszpan mówił otwarcie. Jednak jak zacięta rywalizacja na torze sprawiła, że przyjaźń zamieniła się w nienawiść, o tym w dzisiejszym filmie. Zacznijmy od początku. Mamy rok 2008. Valentino Rossi zdobywa swój ósmy tytuł mistrza świata, szósty w klasie królewskiej, a w klasie 125 debiutuje 15-letni wtedy Marc Marquez w zespole KTM-a. Hiszpan zdobywa swoje pierwsze podium w Grand Prix Wielkiej Brytanii, a cały sezon kończy ostatecznie na 13. miejscu. Rok później, bo w roku 2009 Valentino Rossi po raz kolejny, już dziewiąty, zostaje mistrzem świata, pokonując w batalii o tytuł Hiszpana Jorge Lorenzo. Warto dodać, że w sezonie 2009 Rossi podczas wyścigu na torze Assen w Holandii osiąga swoje setne zwycięstwo w karierze. W 125 znanych dziś jako Moto3 Marc Marquez zakończył drugi swój sezon jazd na 8. miejscu w klasyfikacji generalnej. Po tym sezonie Hiszpan opuścił zespół KTM-a i przeszedł do hiszpańskiego Derbi. Sezon 2010 był dla Marqueza przełomowy. Hiszpan na maszynie Derbi wygrał łącznie aż 10 z 17 wyścigów i został mistrzem klasy 125. Natomiast Valentino Rossi w tym sezonie nabawił się groźnej kontuzji, przez którą ominął 4 wyścigi i musiał uznać wyższość Hiszpanowi Jorge Lorenzo. Rok 2011 to dla Rossiego bolesna przesiadka z Yamahy na Ducati. W sezonie 2011 Włoch zdobył tylko jedno podium i został sklasyfikowany na 7. miejscu w generalce. Marquez natomiast nie próżnował. Już w pierwszym sezonie w Moto2 walczył o tytuł mistrza ze Stefanem Bradlem, jednak kontuzja z Malezji oraz 3 nieukończone wyścigi sprawiły, że Hiszpan, który wygrał aż 7 wyścigów, zakończył ten sezon jako drugi. Co nie udało się w 2011, udało się wreszcie w sezonie 2012 i Marc Marquez został mistrzem Moto2, wygrywając przy tym 9 wyścigów. A dla Rossiego drugi i ostatni rok na Ducati był równie zły tak jak ten poprzedni. Tylko 2 podia i 6. miejsce w klasyfikacji generalnej to dorobek Włocha w tym sezonie. I teraz docieramy wreszcie do sezonu 2013, sezonu, w którym Marc Marquez debiutuje w MotoGP. Do klasy królewskiej Hiszpan wchodzi z futryną, zdobywając Mistrzostwo Świata jako debiutant po fantastycznej walce o tytuł z Jorge Lorenzo z Yamahy. Rossi kończy sezon na 4. miejscu. Był on dla Marqueza mentorem, widać to zresztą po tym, jak celebrował wraz z Hiszpanem jego pierwsze zwycięstwo. W roku 2014 Marquez w walce o tytuł deklasuje Valentino Rossiego, wygrywając 10 pierwszych wyścigów z rzędu, a później dokładając jeszcze 3 triumfy. I tu dochodzimy do punktu zwrotnego w relacji obu panów. W sezonie 2015 to Valentino Rossi jest lepszy z tej dwójki i to Valentino Rossi staje przed szansą zdobycia 10. tytułu mistrzowskiego. Do walki z nim staje jednak jego teammate z Yamahy Jorge Lorenzo. Natomiast do pierwszego starcia Marqueza z Rossim dochodzi podczas Grand Prix Argentyny. Podczas próby wyprzedzania Marqueza przez Rossiego dochodzi do kontaktu, po którym Hiszpan spada ze swojego motocykla.
Następne 4 rundy wygrywa Lorenzo, a podczas wyścigu w Holandii znów dochodzi do zgrzytu Rossiego z Marquezem. Marquez próbuje wyprzedzić Włocha w ostatniej szykanie, więc Rossi bezceremonialnie ją ścina i zwycięża w wyścigu. Do kolejnej kontrowersji doszło podczas Grand Prix Australii. Marquez miał zdaniem Rossiego specjalnie go spowalniać, aby pomóc Lorenzo w wygraniu tytułu mistrzowskiego, a wyścigiem, który całkiem pogrzebał relacje obu panów, była następna runda sezonu 2015, czyli Grand Prix Malezji. Do wyścigu na torze Sepang Marquez startował z drugiego, a Rossi z trzeciego pola. Lorenzo, który startował czwarty, szybko wyprzedził tę dwójkę. Po kilku okrążeniach pasjonującej walki Rossi wywiózł Marqueza z toru w zakręcie numer 14, do czego zdaniem Marqueza Włoch dołożył jeszcze kopnięcie w motocykl Hiszpana.
Kopnięcia nie było.
Za ten wybryk Rossi został dotkliwie ukarany, bowiem do ostatniego wyścigu sezonu Grand Prix Walencji startował on z ostatniego pola. Rossi po efektownym przebijaniu się przez całą stawkę zakończył wyścig na czwartej pozycji, a zwycięzcą został Jorge Lorenzo, który o 5 punktów przed Rossim został mistrzem świata. W 2016 roku mistrzem został Marc Marquez, a wicemistrzostwo zgarnął Valentino Rossi, jednak brakowało mu dość sporo punktów do Hiszpana, na co wpłynęły nieukończone wyścigi w Ameryce, we Włoszech, w Holandii oraz Japonii. Rok 2016 był ostatnim sezonem, gdy Valentino Rossi walczył o tytuł mistrza świata. W 2017 roku zakończył on mistrzostwa dopiero na piątym miejscu, 90 punktów za mistrzem, którym został drugi raz z rzędu Marc Marquez. Warto wspomnieć, że to w 2017 roku w Holandii na torze Assen Rossi odniósł swoje ostatnie 115. zwycięstwo w karierze. W sezonie 2018 mistrzostwo zgarnął po raz trzeci z rzędu Marquez. Rossi zakończył trzeci w klasyfikacji, jednak nie była to już realna walka o tytuł. Mimo tego, że obaj panowie nie walczyli już na torze tak jak kiedyś, a od sezonu 2015 minęły już 3 lata, to Rossi nadal krył w sobie uraz do Hiszpana, co objawiło się podczas konferencji prasowej przed Grand Prix San Marino. Marquez wyszedł wtedy z inicjatywą, żeby zakopać topór wojenny i żeby panowie podali sobie ręce, a reakcja Rossiego wyglądała tak.
No, for me it's nice, and of course, if it's no problem for me, no problem to shake hands. I mean, but it's like this. <laughs> I mean, what I can say, already second time, but no, okay, it's no problem. I will raise same.
We don't need to shake the hand. We are okay.
W 2019 roku Marquez po raz szósty został mistrzem świata MotoGP, a po sezonie 2021 to The Doctor zakończył swoją karierę w wyścigach motocyklowych. Aktualnie Rossi ścigał się w serii WEC, gdzie ostatnio wywalczył nawet ze swoją załogą podium podczas 6-godzinnego wyścigu na torze Imola, a Marc Marquez od tego sezonu jeździ na maszynie Ducati w teamie Gresini Racing. Walka Rossiego z Marquezem to inspirująca historia, w której młody debiutant pokonuje swojego wielkiego idola. Rywalizacja ta sprawiła, że z przyjaciół dwójka zawodników stała się śmiertelnymi wrogami.
Dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.